But once I understood that if sin, my sin, Israel's sin, the world's sin will be paid for, who can pay for this sin?
Gdy zrozumiałem, że grzech, mój grzech, grzech Izraela, grzech świata, musi zostać zapłacony, kto może zapłacić za grzech?
Abraham cannot pay for this.
Abraham nie może za to zapłacić, zawiódł, był pobożnym ojcem naszego narodu, ale jest grzesznikiem.
He failed. He's a God, the father of our nation, but he's a sinner. Moshe couldn't pay for the sin of Israel, even though he was the
Mojżesz? Mojżesz nie może zapłacić za grzech Izraela, mimo tego, że był dawcą prawa.
lawgiver.
Dawid?
David, Melech Israel, king of Israel, he could not pay for that.
Król Izraela? On nie mógł za to zapłacić.
He also sinned.
On także grzeszył.
All have sinned. So who can pay for our sin?
Wszyscy zgrzeszyli. Więc kto może zapłacić za nasze grzechy? Pomogło mi to tak bardzo zrozumieć, że jeżeli grzech zostanie spłacony
It helped me so much to understand that if sin will be paid for by a sinless one, that only could be when God would take union, his humanity with his divine nature, and as man will pay for the sin of this world by dying as a sacrifice on the altar.
przez bezgrzesznego, to może to nastąpić tylko wtedy, gdy Bóg złączy się w swojej boskiej naturze z naturą ludzką i jako człowiek zapłaci za grzech tego świata. Przez śmierć jako ofiarę na ołtarzu, w przypadku Pana na krzyżu, na drzewie.
In the case of the Lord, on the cross, on the tree. Those two issues, or I said doctrinal truths, I needed to overcome in order to acknowledge that Yeshua is indeed the Messiah.
Te dwie kwestie, doktrynalne prawdy, musiałem sobie z nimi poradzić, aby przyznać, że Jeszua rzeczywiście jest Mesjaszem.
Yes, and that is so true.
Tak, jest to bardzo prawdziwe. Tak samo jest także z wieloma muzułmańskimi konwertytami.
And it's also the same case with many of the Muslim converts, many who come
Wielu z tych, którzy przychodzą do podążania za Mesjaszem, Jezusem.
into following Jesus, the Messiah, who become Christian followers. Those are the ones they also say they struggled with, because the idea of God coming down, taking on human flesh and so forth.
Oni także mówią, że się z tym zmagali, z ideą Boga przychodzącego, przybierającego ciało ludzkie. I mimo to znajduje się to wszędzie w Tanach, gdzie Bóg kroczy w ogrodzie Eden i Malach Adonai, anioł Pana, jest identyfikowany jako JHWH, który został posłany przez JHWH.
And yet it's all over the Tanakh where God walks in the Garden of Eden, and then the Malach Adonai, the angel of the Lord, is identified as Jehovah and being sent by Jehovah and so forth. And then we see those great prophecies that the one to be born is the wonderful counselor, the mighty God.
I widzimy te wielkie proroctwa, że ten, który ma się narodzić, jest cudownym doradcą, Bogiem mocnym.
Yes, yes.
Tak. I Jeremiasz mówi, że jego imieniem będzie JHWH, nasza
And Jeremiah says his name will be Jehovah, our righteousness.
Our righteousness.
sprawiedliwość. Więc On jest naszą sprawiedliwością.
So, and he's our righteousness. We have no
Yes,
My nie mamy swojej własnej
righteousness of our own.
yes,
sprawiedliwości.
He is our righteousness.
On jest naszą sprawiedliwością.
So, and I think it's fair to say, brother, that it's only by the Holy Spirit that your eyes were opened, because with the natural eyes, I mean, Israel is, as Paul says, Israel is, his blindness has come upon Israel until the fullness of the Gentiles comes in.
I myślę, że jest uczciwe, by powiedzieć, bracie, że tylko poprzez Ducha Świętego twoje oczy zostały otworzone, ponieważ naturalne oczy Izrael, jak powiedział Paweł, jest zaślepiony, aż dopełni się pełnia pogan i w pełni wejdą.
And so I think part of the problem, I guess, with your people is, of course, there is this spiritual blindness that God has allowed to come upon Israel.
Więc myślę, że częścią problemu z twoim ludem jest oczywiście to, że panuje ta duchowa ślepota, którą Bóg dopuścił na Izrael.
yes,
And it was so that the Gentiles could come into salvation.
I było tak po to, aby poganie mogli przyjść do zbawienia.
And the irony
yes.
I ironią jest to,
So,
is that the Gentiles turned around and started almost defaming the Jewish people.
że poganie odwrócili się i zaczęli nawet zniesławiać lud żydowski. Tak, więc nie było to zbiegiem okoliczności, nie było wypadkiem, że Jeszua, Jezus, Mesjasz, nie został zaakceptowany przy swoim pierwszym przyjściu.
yes, yes. So it was not a coincidence, I should say, it was not an accident that Yeshua, Jesus the Messiah, was not accepted at his first coming.
Correct.
It was predicted.
To było przepowiedziane.
Right.
To jest to, co powiedział Izajasz.
That's what Isaiah said.
Gdy patrzymy na niego,
When we look upon him, we thought that he was just
nie widzieliśmy w nim żadnej wartości.
we didn't Any value in him. Israel as a nation did not see that he was indeed the Messiah.
Izrael jako naród nie widział, że on rzeczywiście był Mesjaszem.
So it was predicted.
Więc było to przepowiedziane.
The prophets of Israel mentioned that.
Prorocy Izraela o tym mówili.
Of course, it was wrong to reject him, but God knew this ahead of time, and he knew that he was despised and rejected of men.
Było złe, by go odrzucić, ale Bóg wiedział o tym już wcześniej, że będzie odrzucony i wzgardzony przez ludzi.
Isaiah said, it's very sad when you read these verses, a man of sorrow that have been acquainted with grief.
Izajasz powiedział o tym i jest to bardzo smutne, gdy czyta się te wersety. Człowiek boleści, dotknięty cierpieniem.
Can you imagine what the Lord Yeshua, Jesus the Messiah, as a man of sorrows, walked here in this world, despised and rejected of men, as Isaiah present him?
Czy możesz sobie wyobrazić, co Pan Jeszua, Jezus, Mesjasz, doświadczył, będąc człowiekiem boleści, krocząc po tym świecie, będąc wzgardzonym i odrzuconym przez ludzi, jak ukazał go Izajasz?
And why, you can see why, because we have all sinned.
I dlaczego? Ponieważ my wszyscy zgrzeszyliśmy.
The humanly speaking, men by nature don't want God.
Mówiąc po ludzku, ludzie z natury nie chcą Boga.
The Bible, John 3 tells us in verse 19, men love darkness
Jana rozdział 3 mówi nam w wersecie 19, że ludzie umiłowali ciemność zamiast światła.
Right.
rather than light. So naturally speaking, any Gentile or any Jewish person that have acknowledged the Lord, it's the Lord who touched our eyes and opened our hearts.
Więc mówiąc naturalnie, każdy poganin lub każdy Żyd, który musi uznać Pana, to Pan jest tym, który musi go dotknąć i otworzyć jego serce i oczy.
None of us can boast
Nikt z nas nie może
Right.
in, oh, I believe in him because I'm better or I'm greater.
się chlubić, ja wierzę w Niego, ponieważ jestem lepszy lub bo jestem większy.
No, it's by grace are you saved through faith.
Nie, z łaski zbawieni jesteście, przez wiarę i nawet to nie jest z was samych.
And even that is not of yourself, it is the gift of God, lest any man
Boży to dar, aby żaden człowiek się nie chlubił.
Amen.
should boast. We will boast in everything.
My chlubimy się we wszystkim.
Mm. Mm.
Więc musimy być wdzięczni, że Pan otworzył nasze oczy.
So we have to be thankful that the Lord opened our eyes.
Tak, rzeczywiście.
Yes, indeed.
I myślę także, że jest ważne, aby wspomnieć, bracie Gideonie, że Ewangelia krzewi się w ziemi izraelskiej.
And I think it's also important to mention, Brother Gideon, that the gospel is beginning to spread in the land of in Eretz Israel, in the land of Israel.
Jest tam wiele posług jak One for Israel i wiele innych, które, jest uczciwe stwierdzić,
There are many ministries there, One for Israel, for example, and many others. That is it fair to say that the Jewish recognition or the Jewish turning to the Messiah, would it be fair to say that there's more Jews today that are beginning to look to their Messiah and coming to faith in him?
że Żydzi zwracają się do Mesjasza. Czy można stwierdzić, że jest dziś więcej Żydów, którzy zaczynają patrzeć na ich Mesjasza i przychodzić do wiary w Niego?
Yes, definitely.
Tak, stanowczo.
There are more and more Israeli born in the city of Jerusalem and other cities in Israel become believers.
Jest coraz więcej i więcej Izraelczyków urodzonych w mieście Jerozolimy i innych miastach izraelskich, którzy stają się wierzącymi, którzy uznają Go i którzy dzielą się przesłaniem Ewangelii z naszym własnym ludem.
They acknowledge him and they are sharing the message of the gospel with our own brethren, our own people, and we have to be so thankful to the Lord.
I musimy być bardzo wdzięczni Panu.
That also shows us that we are living at the latter days of the church age.
To także ukazuje nam, że żyjemy przy końcu dni epoki Kościoła.
Soon the church will be taken out of here, and God is going to resume his direct dealing with our people of Israel.
Niedługo Kościół zostanie wzięty i Bóg wznowi zajmowanie się ludem Izraela. Ale oczywiście 7 lat ucisku przyjdzie na świat.
But of course, the 7 years of the tribulation will be upon the world, and Israel as a nation will only accept Yeshua, Jesus the Messiah, at the end of the 7 year of tribulation.
I Izrael jako naród przyjmie Jezusa jako Mesjasza na końcu tych 7 lat ucisku.
But it's so beautiful to see more and more and more Israeli, Jewish people recognize that we are waiting for the Mashiach for 2,000 years still since the time of the destruction of the temple in the Second Temple by the Romans, and we waiting the Mashiach.
Ale jest tak piękne, by widzieć coraz więcej i więcej Żydów, Izraelczyków, uznających to, że czekamy na Mesjasza przez 2000 lat Od czasu zniszczenia drugiej świątyni przez Rzymian. Czekamy na Mesjasza.
Where is he?
Gdzie On jest? Czy już przyszedł?
Has he come?
Kiedy przyjdzie?
When will he come? You know, but Scripture clearly indicates that he came once, he was rejected of man, he paid for the sin of this world, he had to die, to be buried, to rise again for our justification.
Ale Pisma jasno wskazują, że On przyszedł raz. Został odrzucony przez ludzi. Zapłacił za grzechy świata. Musiał umrzeć. Został pochowany, by powstać ponownie do naszego usprawiedliwienia.
And he's building the ecclesia today.
I buduje dziś eklezja, zgromadzenie.
And at the end of the church age, after the church will be taken, he will resume his dealing with Israel.
I na końcu epoki Kościoła, gdy Kościół zostanie zabrany, powróci do zajmowania się Izraelem. I ostatecznie, jak mówił Paweł w Rzymian rozdziale 11,
And ultimately, as Paul says in Romans 11, and all Israel
cały Izrael zostanie zbawiony.
shall be saved at the end of the tribulation day.
Na końcu ucisku.